Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak kwantyzować ścieżki audio. Intro. Wesprzyj mnie na patronite.pl. Dzień dobry, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips, jak co wtorek o 18. Witam Was Bonifacy i dzisiaj pokażę Wam, jak kwantyzować ścieżki audio. Załóżmy, że macie jakąś ścieżkę, tutaj mam dobraną akurat ścieżkę gitary i z jakiegoś względu no nie udało Wam się jej równo zagrać. Jakiejkolwiek ścieżki, to nie jest ważne, czy to jest gitara, czy pianino, czy trąbka, czy wokal. Mamy w każdym razie coś takiego. Nie wszystkie nuty są zagrane równo, jedna jest wyraźnie off-beatowo, za chwilę to usłyszycie. No więc nie brzmi to zbyt przyjemnie, w związku z tym wypadałoby to naprawić, a żeby to zrobić, wystarczy kilka prostych trików, kilka prostych czynności. Klikamy dwukrotnie w nasz sample, tudzież w naszą ścieżkę, no i mamy taki oto podgląd. Prawym przyciskiem myszy wywołujemy menu i wybieramy Edit in Time Warper. Program wyrzuca nam wtyczkę New Time, która wyłapuje nam od razu szczyty sygnału, tak zwane transienty, co po niektóre są troszeczkę faktycznie poza bitem i żeby to wszystko naprawić, wystarczy nam klasyczny skrót z FL-a, czyli Ctrl i Q, i w tym momencie program nam automatycznie wyrównuje wszystkie dźwięki do siatki, do najbliższego punktu na siatce. No i teraz klikamy tylko ten przycisk i ścieżka ląduje w playliście. Zobaczmy teraz. Jak widzicie, problem został, można powiedzieć, że zażegnany i w ten sposób możemy kwantyzować naprawdę szybko i relatywnie prosto. Także to tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i cześć!
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.